Witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiejszy odcinek, jaki dla Was przygotowałem, będzie to po raz kolejny odcinek, o który prosiliście, czyli trening na 2 dni w tygodniu dla zawodnika MMA. Lecimy. Prosiliście mnie, abym nagrał trening na 2 dni w tygodniu. Jest już taki film, można powiedzieć, u mnie na kanale, gdzie pokazuję jeden dzień, taki trening FBW dla zawodnika MMA. No i to jest to film, który jest najczęściej oglądany na moim kanale. Mam nadzieję, że docenicie moją pracę, tak, no ponieważ ogólnie nie powinienem takiej wiedzy, można powiedzieć, sprzedawać za darmo. A raczej są to plany treningowe, które, można powiedzieć, rozpisuję za pieniądze. No ale w podziękowaniu za wasz, można powiedzieć, wysiłek, jakiś tam wkład w rozwój mojego kanału, że tak często oglądacie ten film, no to postanowiłem pójść krok dalej i nagram 2 dni w tygodniu. Wiem, że nie lubicie, jak zbytnio sobie tutaj gadam, wolicie zdecydowanie bardziej oglądać ćwiczenia, co widzę po statystykach. Gdzieś tutaj na dole postaram się wrzucić Wam odnośnik do minuty, gdzie zaczynają się ćwiczenia. W filmie nie będę się zbyt mocno rozwodził nad techniką, ponieważ też wiem, że nie lubicie, jak sobie tam za dużo gadam. Film jest przegadany, więc raczej tu będziemy starali się pokazać w ogóle ćwiczenia, tak żebyście mogli sobie ten plan po prostu wdrożyć. No ja tak kilka słów na początku muszę powiedzieć, żebyście ogólnie zrozumieli plan. Jeżeli nie chcecie tego słuchać, ok, możecie przejść od razu dalej do ćwiczeń. A więc tak, plan będzie na 2 dni w tygodniu. No jego założenie jest takie, żebyście pierwszego dnia robili wysiłek typowo siłowy, a drugiego dnia wysiłek typowo dynamiczny. Tak, jest to metoda, którą spopularyzował, można powiedzieć, Louie Simmons. Bardzo fajnie ona się sprawdza u zawodników MMA, ponieważ oni muszą być z jednej strony silni, wytrzymali powiedzmy izometrycznie, a z drugiej strony też eksplozywni. Więc tak naprawdę tam musimy pracować nad wieloma, można powiedzieć, aspektami. No i mam tutaj, można powiedzieć, ściągę. Wy sobie ten plan treningowy, można powiedzieć, zobaczycie na slajdzie, żebyście mogli sobie zrobić sobie zdjęcie z filmu i sobie ten plan później wykonać u siebie na siłowni. Ja tutaj tylko mówię poszczególne ćwiczenia, jak się nazywają w skrócie i przejdziemy do pokazywania ćwiczeń. Dzień pierwszy, ćwiczenia 1, jest to przysiad Zerchera. Bardzo fajny rodzaj przysiadu dla zawodnika MMA. Trzymamy tutaj sztangę w zgięciach łokciowych, co bardzo fajnie wzmacnia brzuch, nogi, ale również taką klamrę zapaśniczą. No to wykonujemy, jak widzicie, 5 serii po 5 powtórzeń. Ciężar dość spory, czyli tutaj staram się pracować właśnie nad siłą. Później ćwiczenia 2 w serii łączonej, czyli jest to floor press ze sztangą, czyli po raz kolejny ćwiczenie bardzo fajne dla zawodnika MMA, leżymy na ziemi, wyciskamy sztangę. 5 razy 5, tak samo ciężar dość duży. Fajne ćwiczenie, które pozwala nam, można powiedzieć, skutecznie zrzucać z siebie rywala.
Później mam ćwiczenie B1, B2, czyli B1 podciąganie na drążku w chwycie neutralnym. Mięsień najszerszy grzbietu jest ogólnie bardzo ważny mięsień w sportach walki. Również on odpowiada nam bardzo mocno za siłę. B2, martwy ciąg rumuński, tutaj wzmacniamy mięśnie dwugłowe, mięśnie pośladkowe. Tu widzicie, mam już 4 serie po 6 powtórzeń, czyli już raczej zakres taki, można powiedzieć, no bardziej w hipertrofię, bardziej wpisujący, tak, ponieważ no, nie możemy tak dużo dać ćwiczeń, można powiedzieć, na bardzo dużym ciężarze, ponieważ się przepalimy. Ćwiczenie C1, C2, czyli mam C1, wyciskanie hantli nad głowę, czyli ruch bardziej nacechowany na, można powiedzieć, barki. C2, spięcie na palcu z obciążeniem, ćwiczenie takie bardziej prehabilitacyjne, które ma niwelować nam skręcenie kostek, tak, czy też kontuzję stopy. I później mamy ćwiczenie D1, D2, D3, ćwiczenie już bardziej nacechowane na wzmocnienie mięśni brzucha, czy też mięśni core, czy mam Renegade Row. Pallof press leżąc, czyli ćwiczenie na mięśnie, można powiedzieć, antyrotacyjne, mięśnie skośne brzucha. No i noszenie nóg w zwisie, tak, czyli mięśnie trochę proste brzucha, trochę zginacze bioder, które również pomagają nam mocniej i silniej kopać.
Dzień 2, czyli tutaj jak widzicie znowu robimy przysiad Zerchera w połączeniu z floor pressem. Jednak tutaj mamy aż 6 serii i 3 powtórzenia. No i teraz obciążenie jest zdecydowanie mniejsze, ale staramy się wykonać to ćwiczenie bardzo mocno eksplozywnie, czyli o ile tam nie skupiliśmy się na tym, żeby wyjść, można powiedzieć, bardzo eksplozywnie w górę podczas przysiadu, czy też wykonywaniu floor pressa, no to tutaj staramy się właśnie zrobić dużo serii, mało powtórzeń, ale włożyć w to, można powiedzieć, bardzo dużo dynamiki, co pozwoli nam poprawić moc, eksplozywność, szybkość i tak dalej. Mamy floor press również z gumą. Gumę dodałem z tego względu, ponieważ no, fajnie to pozwala nam zmienić jakby krzywą oporu i zmusić nas do generowania coraz większej szybkości. Już mówiłem o tym nieraz na swoim kanale. B1, B2 mam pociąganie na drążku chwycie neutralne po raz kolejny. Martwy ciąg semi-sumo. Tutaj troszkę semi-sumo zdecydowałem się rzucić po to, żeby troszkę bardziej wzmocnić nam mięśnie tutaj przywodziciele, które również są bardzo istotne w sportach walki. Gdy na przykład, nie wiem, ściskamy swojego rywala w parterze czy tak dalej, nogami, tak, gdzie on dominuje nas powiedzmy z góry. Mamy C1, C2, czy mamy wiosłowanie hantem leżąc na brzuchu, na ławce, tak, czyli ćwiczenie już nacechowane bardziej na poprawę mięśni pleców. C2, przetaczanie półsztangi, czyli mięśnie skośne brzucha w sposób dynamiczny tutaj bardzo pracują. Bardzo fajnie ćwiczenie przekłada się przykładowo na skuteczniejsze obalenia przeciwnika, czy też mocniejsze ciosy. B1, tu już mamy spacer farmera z ciężarem trzymanym po boku, czyli tutaj trzymamy ciężar w boku naszego ciała, przechodzimy dany dystans. Bardzo fajnie ćwiczenie wzmacnia ogólnie całą boczną taśmę, mięśnie skośne brzucha, całą boczną część, można powiedzieć, całego naszego ciała, no plus do tego wzmacniamy jeszcze chwyt, ponieważ trzymamy coś ciężkiego z boku.
No i D2 mam przesuwanie kettlebell w podporze, czyli to jest ćwiczenie bardziej nacechowane na mięśnie głębokie brzucha, czyli pozycja podporu. Dobrze, to tyle ode mnie. Mam nadzieję, że docenicie moją pracę, także no, jeżeli Wam się odcinek podobał, no to bardzo będzie mi miło, jeżeli dacie kciuka w górę, subskrypcję lub też dacie jakiś komentarz, to pozwala mi rozwijać kanał i zwiększać zasięgi. Ja już się dzisiaj z Wami żegnam. Mam nadzieję do zobaczenia za tydzień. Trzymajcie się. Cześć. Kto to będzie robił w ogóle? No i tak obejrzą i nie będą robić. Siedzą, oglądają, piją kole, jedzą chipsy i patrzą, jak on się męczy. Co ja nie wiem, jak to wygląda? <laughs> Sam tak robię. Jestem nieostry? Za mało pieprzu Cayenne zjadłem. Niech fani wiedzą, że mam Nike. Ujebałem sobie. Ujebałem sobie leżankę. Pyrm. Dla wszystkich moich fanek, nastolatek. Uff, kurwa, się spociłem jak... Kurwa. Jak pedofil w smyku.